Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym motovlogu. Dzisiaj wybrałem się do Pieskowej Skały w okolicach Ojcowa. Jest to miejsce często odwiedzane przez motocyklistów ze względu na bardzo fajną drogę, fajne winkle. Także jeżeli ktoś ma blisko, a jeszcze nie był i się zastanawia, czy jechać, to polecam. Będę po prostu sobie jechał przez okolice, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda. W międzyczasie będę nawijał. Ostatnio miałem dość długą przerwę, 3-tygodniową od jazdy na motocyklu. Po prostu, no nie miałem czasu. Byłem zawalony robotą. Także teraz muszę nadrobić. W sierpniu mam urlop. Także może coś więcej filmików wpadnie. No, a o czym bym chciał wam dzisiaj opowiedzieć? Dzisiaj bym chciał wam opowiedzieć moją historię z dwoma kółkami. Niekoniecznie... O, uwaga na psy. O, trzeba się pilnować. Wyrwał mnie z rytmu trochę, no ale dobra. Opowiem wam o mojej historii z dwoma kółkami, jak to się zaczęło. Pierwsze co, to wiadomo, jak to młody zapaleniec. Interesowały mnie szybkie samochody sportowe i motocykle. Zbierałem różne karty, gazetki kupowałem o motocyklach, trochę się czytało, ale głównie to dla zdjęć bardziej. Bo jeszcze akurat wtedy nie miałem internetu, nie był on aż tak popularny. <laughs> Jak to mówię, to się czuję trochę staro. Z tego względu, że teraz wszyscy prawie mają internet. Gdzieś tam może na wsiach jeszcze takie osoby starsze nie posiadają. No i co? I ogólnie to lubiłem jeździć na rowerze. I pewnego razu wybrałem się z kumplem na wycieczkę. Dość, może nie długą trasę, bo 20 parę kilometrów w jedną stronę. Pamiętam, że ogólnie dużo mi w dupę dało wtedy. Było strasznie gorąco. A też człowiek, że tak powiem, jak jedzie na rowerze, no to wiadomo, Męczy się, poci. Tutaj się zbliżamy do zamku. Też ogólnie polecam, można tam wejść do środka, obejrzeć plac zamkowy. W środku w zamku nie byłem, nie wiem, czy jest możliwość wejścia. Za jakieś bilety, czy sprzedają, czy coś, także nie orientuję się. No i wróćmy do tematu. Jak przyjechaliśmy z kumplem do domu, tacy dość fest zmęczeni, to stwierdziliśmy, że ogólnie fajnie by było zrobić sobie kartę motorowerową i kupić jakiś skuter, ewentualnie motorower. A wtedy jeszcze karty motorowerowe robiło się, że tak powiem, w szkole. Także nie było problemu. O, chyba się trafił koreczek mały. Wtedy ogólnie nie było problemu ze zrobieniem karty motorowerowej. Teraz później wprowadzili to, że przy ukończeniu 18 roku życia można jeździć na dowód osobisty. Z tym, że jeżeli ukończyło się 18 tam przed chyba 2013, już dokładnie nie pamiętam, jak to tam było. No ale ja ogólnie miałem 15 lat. No i musiałem zrobić sobie kartę motorowerową, żeby pojeździć skuterem. No i będziemy się tak wlekli teraz. No i ogólnie miałem dobry kontakt. Wtedy robił to gość, który był od informatyki. Miałem z nim bardzo dobry kontakt. Graliśmy w gry komputerowe razem w BFA 2. No i ugadaliśmy się z nimi, z tym kumplem, że zrobimy sobie te karty motorowerowe. Tak, właśnie karty motorowerowe zdecydowaliśmy sobie zrobić po wyprawie rowerowej. Czyli, że tak powiem, pociągło mnie do jazdy na motorowerach. Ogólnie to już wcześniej mnie to interesowało i pasjonowało, ale ogólnie taką iskrą zapalną do tego, żeby zacząć w ogóle na dwóch kółkach jeździć, było lenistwo, tak, właśnie. Nie chciało mi się pedałować. <laughs> Stwierdziłem, że wolę sobie pociągnąć za manetkę i jechać.
No i później kupiłem sobie komarka z silnikiem Rometa, ze skrzynią dwubiegową. I poszliśmy, że tak powiem, zdawać... Co ten koleś tak wlecze? Poszliśmy, że tak powiem, zdawać kartę motorowerową na tym komarku moim. Wcześniej oczywiście się ćwiczyło gdzieś na parkingu jakieś ruszanie, ósemkę i tego typu sprawy. No i oczywiście ja zdałem, a koledze się nie udało. Zresztą tam była taka sytuacja, że zbiegło się dużo osób ze szkoły i się przyglądali, jak zdawamy na parkingu, jak zdajemy. No i oczywiście kumpel się zestresował, spieprzył ósemkę. Zgasł mu parę razy, no i niestety nie przepuścił go. Ja zdałem, no i śmigałem sobie na tym komarku. Później jeszcze taki znajomy kupił komarka, też żeśmy śmigali. No ale wiadomo, zawrotna prędkość 40. W końcu stwierdziłem, że muszę kupić coś lepszego. Myślałem o skuterze jakimś markowym, Yamaha czy coś w ten deseń. No ale niestety budżet mi nie pozwalał, a wtedy jeszcze chodziłem do szkoły, nie miałem za bardzo jak dorobić. Po szkole mi się też za bardzo nie chciało. Ale jak tylko miałem okazję w wakacje, pojechałem do babci, pomagałem jej tam, wujkowi tak samo w polu. Zawsze coś tam kaski wpadło. No i jak wróciłem, miałem odłożone około 2000, tam trochę rodzice mi dali kieszonkowego. No i stwierdziłem, że muszę kupić kolejne dwa kółka. Komarka sprzedałem wtedy za 300 zł. I kupiłem Simsona S51. Ojciec podzwonił po znajomych, po kumplach. I się okazało, że sąsiad znajomego, taki starszy dziadek, ma do sprzedania Simsonka. To była to wersja enduro z tym wydechem takim do góry, tak jakby podciągniętym. No i problem był taki w tym motocyklu, że była zjebana stacyjka. A stacyjka w Simsonie wyglądała tak, że nie był tam zwykły kluczyk, tylko taki bolec zaokrąglony. Także można było równie dobrze włożyć śrubokręt i odpalić go.
No w każdym razie gasiło się go, zdejmując fajkę ze świecy. No ale w związku z tym, że ja go kupiłem, dałem za niego 1600 zł, postanowiłem, że go trochę, że tak powiem, podreperuję. I kupiłem tą stacyjkę. No i śmigałem sobie ogólnie. Komarka miałem jakieś pół roku. Później Simsona przez 3 lata, 3 sezony. Aż do ukończenia 18 roku życia. No i poszedłem na prawo jazdy. Oczywiście gadka rodziców, znaczy rodziców. Mama nie miała nic przeciwko. Tata jak usłyszał o prawie jazdy na kategorię A, a po co ci, nie będziesz miał motocykla i tak, lepszy samochód, w zimę nie da się jeździć, sezon krótki, bla bla bla. No ja stwierdziłem, że i tak zrobię. Zapisałem się do szkoły jazdy, gdzie robili A i B. Od razu wykupiłem sobie kurs na A i na B. A jeszcze wtedy były plotki na temat tego, że ma wejść kategoria A2. Więc stwierdziłem, że póki jeszcze się nic nie święci, to zrobię sobie obie kategorie A i B. Zapłaciłem wtedy 2200 za cały kurs. Najpierw zrobiłem sobie kategorię A. Ogólnie uczyłem się na Hondzie CBF 250. Wyobraźcie sobie przesiadkę z Simsona, który tam leciał na oryginalnych częściach 70 km na godzinę. Wsiadłem na CBF-kę. Jak wyskoczyliśmy na trasę z instruktorem, jechałem 120, no i ogólnie przyspieszenie lepsze i w ogóle komfort jazdy. To po prostu byłem jak w bajce się czułem. To było coś pięknego, nigdy tego nie zapomnę. No i później, jak już zrobiłem to prawo jazdy, to był dylemat. Samochód czy motocykl. Samochód, teraz w sumie bez samochodu to jak bez ręki, bo się przyzwyczaiłem. Ale wtedy wygrało serce nad rozumem.
I postanowiłem, motocykliści za mną, i postanowiłem, że kupię motocykl. Babcia mi wtedy dołożyła, dała mi 3000 złotych i kupiłem GS-a 500. Ogólnie to miałem dylemat nad kawą ER500, ER500 czy ER5, no mniejsza z tym, albo nad CB 500. W sumie trochę żałowałem, że nie kupiłem cebuli, ale była ona trochę droższa od GS-a, no i niestety wybrałem GS-a. Znaczy stety, niestety, byłem ogólnie zadowolony z tego motocykla, no ale czytając opinię, to mimo wszystko CB miała lepsze opinie, miała podobno lepsze hamulce. Uhuhu. No ale ogólnie to byłem miło zaskoczony GS-em, no bo wiadomo, już to przesiadka z tej Hondy. Straszny dzisiaj jest tłok, nieprzyjemnie się jeździ. Przesiadka z tej Hondy to było coś pięknego. No i tak to wyglądało. No GS-em przejeździłem 4 sezony w sumie. Później się przesiadłem, no bo mimo wszystko już po czasie brakowało mi mocy, no i komfort jazdy robił swoje. Stwierdziłem, że w końcu pora się przesiąść na coś lepszego, poważniejszego. Prawdę mówiąc, jak kiedyś przyjechaliśmy z kumplem do Pieskowej Skały właśnie, postawiłem GS-a obok CBR-ki, to GS, no nie oszukujmy się, GS wygląda jak rower wśród motocykli, no. No nie licząc tych mniejszych pojemności, tak, ale na przykład Cebula wygląda bardziej masywnie od GS-a. Nie no, masakra jest dzisiaj. Tu ogólnie jest Ojcowski Park Narodowy. Też polecam na spacery.
Z rodziną. Jak widać, tu jest zatrzęsienie ludzi. W sumie trochę żałuję, że dzisiaj tu przyjechałem. No ale postanowiłem wam pokazać. No przynajmniej jechałem wolno, nie było szumu wiatru. To się w miarę powoli nagrywało tego motovloga. A też powiem wam szczerze, że nie fajnie się nagrywa motovloga, jak jest taki ruch. Z tego względu, że tu niby się muszę skupiać na gadce, a tu z drugiej strony muszę mieć większe skupienie na tym, żeby ktoś mi nie wyskoczył, czy jakiś samochód nie wyjechał. I trochę skupiałem się na gadce, trochę na... Po prostu nie mam aż takiej podzielności uwagi, żeby się skupić na jeździe w takim ruchu. Jeszcze żeby nawijać do was, no ale mam nadzieję, że to jakoś w miarę wyszło. No i co? No i dokończę. Przesiadka z GS-a na CBR-kę to też był kosmos. GS w sumie też nie był zły, bo tam było 5 sekund do setki przyspieszał. Także w porównaniu do samochodów to jest duża różnica. Do takich zwykłych oczywiście, które przyspieszają nam 10-12 sekund <clears throat> do setki. Ale powiem szczerze tak, moja opinia na temat GS-a. Motocykl idealny do miasta, ale na trasy to już mimo wszystko brakowało mi mocy. Jak już rozpędziłem się do tych 120, to później mimo wszystko nie było czuć, żeby to przyspieszało. No ale czego oczekiwać od motocykla, który ma 46 koni? No i powiem tak. <laughs> Mój GS, nie wiem jak inne, ale już jadąc GS-em 150 ponad na godzinę, zdarzyło mi się parę razy, to miałem wrażenie, że się rozleci. Także już powyżej tam 120 to nie było radości z jazdy, tylko raczej taki stresik lekki, żeby się coś nie stało, tak starałem się nim szybko nie jeździć. Później na CBR-ce, jak już się przekraczało te prędkości, to no nie oszukujmy się, CBR-ka w porównaniu do GS-a to jest jak Mercedes do Golfa, powiedzmy czwórki.
Ale może komuś wystarcza GS, no nie twierdzę. Niektórzy, o niedobrze, chmura, nieładna. Wracaj do domu. No. Także no, jednak czuć różnicę dużo, jak się przesiadłem na CBR. Także o, ho, ho, nie fajnie. Deszczyk. Chyba będę musiał się zatrzymać gdzieś na przystanku. Zawracamy. Albo w sumie to nie. Jadę na stację. Także myślę, że na dzisiaj to by było na tyle. Pogoda mi nie dopisała. No ale cóż, już nie pierwszy raz. Także żegnam się z wami. Do usłyszenia.